Chciałem wszystkich zaprosić na kanał Seba na robocie, gdzie można zobaczyć, z jakimi zadaniami Sebastian zmaga się w Królestwie Kambodży. Szybka wizyta tutaj u bossa, boss podpisuje fakturę za sierpień. A tu zobaczcie, dzisiaj dzieciaki, masa pracowników, kolejne dwa i pół tysiąca paczek jest pakowanych. No dobra, pieczątka zrobiona. Tak to się prezentuje. Nie wiem, czy ktoś widział, czy nie. O, tak wygląda nasza pieczątka. Myślę, że jakichś danych wrażliwych tutaj nie ma. Także fakturka ogarnięta. Wysyłamy do księgowych i zabieram się za kolejne działania. Testy, testy, instalacja tutaj kolanka na rurze, z której oczywiście wychodzi e, para mm, z maszyny. Zobaczymy, jak to finalnie później jeszcze będzie wszystko ustawione. No ale powoli, powoli do przodu mniej więcej tak to będzie wyglądać. Aczkolwiek wszystko się jeszcze może pozmieniać. Jest jakiś obcy motor, to znaczy, że coś się dzieje, a dokładnie to przyjechał mechanik. Mechanik, który mm, właśnie spawa ostatni element, czyli drzwi do pomieszczenia do boczniaków. O, takie coś. A Michał mówi, że zrobi na krzyżyk. Żeby mi tylko nie popalił tam folii, ale myślę, że nie będzie źle. Także takie drzwi. O, tu jeszcze elementy są i zameczek będzie i będą, myślę, że dwa zawiasy będzie wystarczająco. Jeszcze tylko instalacja to, żeby to w miarę było. Tutaj się jeszcze zastanawiam, czy by nie wywiercić jakiegoś, jakiejś dziury i kołka nie, nie dać, żeby to po prostu było jeden kołek z jednej, drugi z drugiej, żeby to było po prostu stabilne. Myślę, że to nie, nie jest zły pomysł. No i co myślicie, jak to wygląda? Troszkę tutaj docinka poszła.
Srejnek mi pomagała. No, jeszcze trzeba trochę posprzątać, to jeszcze podokręcać. No, jeszcze tutaj troszkę wkrętów mi pójdzie na to. Trochę tam też musiałem podkręcać. Zameczek na razie taki, o, taki jaki. Widzę jeszcze miejsca, gdzie trzeba będzie troszkę uszczelnić. Malowałem troszkę tutaj spawy, także wentylacja odpalona, żeby no żeby to powietrze z farbą mi wyciągnęło. Tutaj jak widzicie te prześwity, to niby jest prześwit, tylko że tam jest taka, te końcówki folii są właśnie takie przezroczyste, dlatego jest takie yy, wrażenie, o, gdzieś tutaj wam pokażę. Yy. Gdzie tutaj wam mogę pokazać takie właśnie końcówki? Bo właśnie nigdzie nie widzę. O, o tym mówię. Widzicie, z jednej i z drugiej strony jest taka końcówka, dlatego też się zastanawiałem, ale to wszystko jest tak zbudowane. No a ogólnie po zamknięciu też, żeby zachować szczelność tej drzwi, dałem troszkę więcej tej folii. Tu jeszcze muszę podokręcać, bo tutaj cała ta ściana jest, o, luźno wszystko lata. W każdym razie jeszcze z dołu do, odciąć, ale od środka tak to będzie wyglądało. Myślę, że szczelność będzie zachowana. Tutaj jeszcze, no mówię, podokręcam zaraz. Prezesowa leży tam, o proszę bardzo, na fotelu i ogląda jakieś głupoty, ale tak naprawdę to pracowała ci cały dzień u Michała. A tak naprawdę u Michała i Sini, u Sini i u Michała. Dzisiaj dwa i pół tysiąca paczek chyba e, kolejne wyprodukowali. Mechanik był, jak widzieliście, robił te drzwi. E, ja już dałem na to folię. Wygląda to całkiem w porządku ze środka. Teraz akurat nie ma mgiełki, zaraz wam specjalnie jeszcze pokażę. Myślę, że szczelność jest no, zachowana. No to jak się jeszcze drzwi domknie, to będzie tutaj też ten materiał wszędzie zachodzi, także myślę, że jest całkiem w porządku. Witam, witam. CamboLife, Kampot obecnie, Kambodża oczywiście. Jesteśmy w Kampot, przyjechaliśmy dzisiaj i ze Srejnek, i z Sinią, i z Michałem. Robimy podstawowe zakupy, <clears throat> ogarniamy rzeczy. Ja muszę profile jeszcze z guest house'u zabrać, bo tam miałem jakieś reklamę i Sebastian mi to pociął. No ogólnie parę rzeczy poogarniać, ale po drodze odebraliśmy, zaraz wam pokażę co, bo tutaj przyszły Etykiety, etykiety bardzo fajne, już pod wymiar. Zobaczcie też właśnie, że powiem wam, jest to taka trochę folia plastik. Jak widzicie, te litery, one są jeszcze jakby nadrukowane na tym. Tutaj nawet bardzo podoba mi się ta flaga Kambodży, jest tak widoczna. Kod też jest czuć po prostu pod palcem ten nadruk. Same logo wydaje mi się, że będę musiał dopracować, bo nie jest zbytnio widoczne, ale ogólnie etykieta jest fajna. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda na butelce. O, proszę bardzo, tak się prezentuje na butelce. Tutaj jest z góry akurat, e, to będzie taka for, e, forma, e, ta folia e, termokurczliwa. Mm, ale na razie nakleiłem naklejkę. Ona będzie prawdopodobnie czarna. Tam projekt wrzucałem na Facebooku, to kto widział, to widział. W każdym razie tak, tak się prezentuje butelka. Myślę, że wygląda to całkiem dobrze. Tutaj myślę, że lewo, prawo ta krawędź jeszcze nie jest zachowana. Powinno być tutaj więcej tego zielonego. No ale to są takie, wiecie, szczegóły tak naprawdę. Całość wygląda nieźle. Także my z niemałymi przygodami trafiliśmy do espresso. No działo się trochę, ale mm, życie. Sinia, Srejnek, a ja kofa, kofi na gorąco. Jureczkę dostałem, a tutaj o olej. Przyszedł ten czas, przyszła ta chwila, że zostało podane najlepsze burrito w mieście.
មិនណាក៏បានមកប៉ុ ស្តិ៍ដែរពី
Moje z, jest ze świnią pork. Pork.
នេះ
Burrito pork, yy, ciuruk.
នេះជ្រូក
Lio ciuruk.
អូជាតិជ្រូក
Nie, zagry- nie nagrywam za dużo, tutaj akurat mamy dom oraz oczywiście na dole biznes, czyli drukarnia w Kampocie. Michał drukuje jakieś rzeczy. Ja już się etykiety odebrałem, także mi wystarczy. Tutaj jeszcze rzut okiem tylko na instalację yy, od wody. Jak możecie zobaczyć, rurka rurką, rurkę pogania. Tak to mniej więcej wygląda. A na górze chyba jakieś są takie, można powiedzieć, khmerskie mieszkanka, raczej w słabych standardach. Ale tutaj co chciałem zobaczyć, Michał bardziej ciekawy, w każdym razie khmerska wegetariańska restauracja.
Nowość, nowość. Michał e, oczywiście jest wegetarianinem, dlatego go to ciekawi, ale wszystko po khmersku to już mi się wydaje pierwszy błąd, bo chociaż są też tutaj jakieś znaki chińskie prawdopodobnie. Myślę, że pierwszy błąd... O, tutaj to się ktoś nie postarał z tym. Yy, chyba robi sam projekt jak ja. <laughs> Oczywiście też nie uważam, że moje projekty są jakieś super. W każdym razie myślę, że zwłaszcza dla obcokrajowców yy, posługujących się językiem angielskim, no to yy, tutaj jakieś napisy po angielsku powinny być. W każdym razie tak to się prezentuje w środku. Nie będę tam zaglądał, bo ja jem mięso, się nie stołuję. O, a tak to poza tym jeszcze... O, patrzcie tutaj, jakie mamy zasieki. Ale ten dom prawdopodobnie z tego co widzę jest yy, tylko i wyłącznie dla jaskółek. Jak widzicie, okna wszystkie zamurowane i, ty i tylko rurki, znaczy kawałki rurek, czyli wloty dla ptaków prawdopodobnie. Tak to wygląda. Jesteśmy jednak... Michał wszedł, to ja wejdę. English?
English man.
Okej.
Just now after eat, but I'm vegetarian, so I will know for the next time.
Tak to wygląda w środku.
Jest O
Wystrój taki trochę rokoko. Barok. <laughs> Bangkoko rokoko. I jak menu podobało ci się?
No taki ten, trochę podobne jak, pamiętasz, co byliśmy w tym, co podawali na tym gorącym talerzu, to to?
Tak, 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 no.
To podobne rzeczy mają. No to jest ta wegetariańska kuchnia jest tutaj wszędzie bardzo podobna.
Ale nie uważasz, że pierwszy podstawowy błąd to jest brak y, żadnego napisu po angielsku na zewnątrz?
Nie piszę wegetarian, nie no piszę wegetarian.
Tylko ty, ale tylko wegetarian i nic więcej. No ale nie będę narzekał. Znaleźliśmy dla mnie koszulę różowa Coco Cambo.
Jedziemy dalej.
តែញ៉ាអូនត្រូវ គាត់ហើយ មុំគាត់តាគាត់ចូលចិត្តពាក់សាច់កណាត់នេះគាត់ចូលចិត្តពាក់អាវយឺត
Koty są.
Wiesz.
I don't know.
Jesteśmy teraz w sklepie przy targu. Jeszcze został nam targ. Ja chyba na targ nie idę, bo mi się nie chce. Jeździmy, ogarniamy. Jeszcze zostało nam parę miejsc. W każdym razie postanowiłem trochę peletu na ryby, dla ryb zakupić. O, może przejdę się tutaj obok jeszcze do wędkarskiego i kupię sobie duże haczyki, bo nie posiadam obecnie dużych, tylko same małe.
Dobrze. <clears throat> Dobra, koniec zakupów wędkarskim. Jakieś ciężarki, haczyki, krętliki, podstawowe sprawy. Peletu sobie za to troszkę zakupiłem. Także zobaczymy. Na ten pelet wydaje mi się, że będzie dużo łatwiej łapać i wiecie, nie trzeba się bawić z tymi robakami, a ryby jednak ten pelet lubią, reagują dosyć agresywnie na pelet. Tylko że nie mieli takiego dużego, taki mieli powiedzmy średniej wielkości. No i ogólnie problem jest taki, że pelet, żeby zakładać na haczyk, no to albo na włos, przynajmniej z metod, które ja znam, albo na włos, albo na gumkę. A tutaj takich małych gumek dla e, właśnie na, na pelet, jak pokazywałem, to nie mają, tak jeszcze do nich nie dotarło. W każdym razie, w każdym razie, no inna sprawa to jest włos. Tylko że problem jest taki, że no ten palet mały jest e, dosyć ciężko przewiercić, a jak się wierci, to się często kruszy, dlatego fajna przynęta i, i ogólnie pokarm dla ryb, ale niestety nie jest łatwo na, nie, na niego łapać, także tak to wygląda. Srejnek, yy, o jak zobaczcie, fajna czapeczka, lubię to. Ym, w każdym razie Srejnek z Sinią chyba poszły na targ. Michał tam widzę stoi, także jeszcze chwila khmerskich akunate przy przysmaków. No i jak to tutaj codziennie, no życie na markecie, nie da się ukryć, że jest. A tutaj ta pani w tej czapeczce ma taki motorek, który wydaje dosyć <laughs> ciekawe dźwięki. O, to jakaś ładna khmerska dziewczyna. No i jesteśmy. No dobra, ostatnie moje filmy takie nijakie z wyjazdów. Mało też wyjazdów, dużo smarteco, no ale no niestety taki content obecnie jest prezentowany. Ciężko mi jest z tym walczyć, ale pokażę wam tutaj koło stacji benzynowej. No prawdopodobnie właściciele nie dość, że sobie budują taki pałac, dodatkowo
Płota, nie?
Ona nie wyglądała tak.
No nie, wydaje mi się, że jeszcze ją czyszczą raz, nie?
No, no, no.
W każdym razie tutaj akurat też Michał jest, o. Ale oprócz stacji benzynowej mają takie wyroby właśnie drewniane. No i zobaczcie. Ręczna robota, powiem wam, niesamowity zapach ma też to drzewo. Akurat tam widzę, że pracuje jeden z pracowników. Także wam też pokażę, no ale kawał dobrej roboty tutaj. No zobaczcie, pięknie. No i tutaj ta morda też niesamowita. I tutaj mamy jeszcze takie drzewko. Tu chyba prawdziwe rogi są w ogóle zamontowane, żeby to jeszcze lepiej, chyba cała w ogóle czaszka, żeby to jeszcze lepiej, no może nie rogi, poroże będzie z czaszką, dokładnie. No ale tak to wygląda tutaj. Piękna robota. A ja teraz wyglądam jak turysta z kamerą. No ale chłopaki tutaj, zobaczcie. Wszystko na czerwono. O, my tankujemy. Dziewczyna tu nam tankuje gaz, a jeszcze Michał mówi paliwo. Srejnek. Soksabajcie tej?
No.
No? Why? Mamy jeszcze kolejną część, jak widzicie, wyrobów miejscowych, czyli piękne drewniane mebelki. Tam jeszcze mamy jakieś, jakieś rzeźby, zobaczcie, tutaj jakiś zegar. Więcej rzeźb, tutaj takie potężne bele. Kurczę, ile to musi mieć kilogramów? Jak nie ton, nie wiem, ale no wygląda to porządnie, jeśli jest w środku całe, a być może jest, bo to jest na jakieś filary, mo-, filary może takie. No ale kawał drzewa, zobaczcie. Myślę, że to nie do ruszenia jest. Też jakaś szafa, komoda, ale chyba jeszcze nie wykończona, bo tu jeszcze jakiś szybek brakuje. Tutaj też część pracowni. Także widzicie, stacja benzynowa. Tam też jakieś potężne na ścianie. Ale nie wiem, co to jest. Jakieś urządzenia khmerskie być może. Tutaj bardzo dużo pracownic jest na stacji, bardzo dużo pracowników.
O, tutaj zobaczcie, Angkor Wat. Piękny obraz, pewnie też bardzo kosztowny. A tutaj też mamy chyba taką część sklepową, mieszkalną. Nie no, mają tych wyrobów ogromną ilość. To ciekawe też. O, Michał tankuje drogi towar, już nam nie macha, czyli koniec. Jedziemy do Nakupendy. Wszędzie dobrze, w Nakupendzie najlepiej. Dziewczynka na dziku nawet, panie Michale, bym powiedział.
Dzika dziewczynka.
Dzika dziewczynka, nie, dziewczynka na dziku. My już jesteśmy coraz bliżej Nakupendy. Mimo e, ostatnich opadów. Droga, no trochę lepsza niż w mieście.
Jest lepsza niż w mieście, tak się okazało.
Tak, no właśnie tutaj mieliśmy różne <laughs> w mieście przygody, ale to co w Kampocie pozostaje w Kampocie. W każdym razie też w Kampocie można wpaść jak śliwka w kompot, o, w bagno.
Bagno.
Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe, Subscribe now.